Nigdy, przenigdy, ale to naprawdę nigdy nie planuj sobie wizyty u fryzjera przed masażystą. Czymu to jest takie ważne? No bo jak fryzjer zrobi Ci fajną fryzura, wymodeluje Ci wszystko, a Ty przyjdziesz do masażysty i on zacznie Cię masować, a będzie też na przykład masował Ci ramiona, czy nawet głowa, co jest na przykład w masażu kobido, no to siłą rzeczy nie ma opcji, że jeśli ma oliwka na dłoniach, to on Ci te włosy całe zrobi tłuste i ta fryzura Ci zbuli. Więc to jest bardzo ważne, że jak sobie planujesz taki dzień spa, to zaplanuj sobie tego fryzjera po masażyście. Czyli nawet jeśli masz wymasowaną głowę, idziesz potem do fryzjera, fryzjer Ci te włosy umyje, zrobi Ci fryzura i będzie wtedy tak. Chyba że idziesz do masażysty na sam masaż stóp, no to wtedy jest szansa, że on Ci tej głowy nie dotknie i może jakoś przetrwasz.